Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W mojej pięknej, słonecznej Akurze się witam oraz na odcinku zbieram ostatni żeton, który pozostał po live'ie. No i mamy 100 na 100. Miałem ponad milion, ale sobie kupiłem nowe auto, więc kiedyś będzie pokaz kolekcji aut Japina, ale to może nie temat na dzisiaj. Dzisiaj co się skupimy na tym otóż imprezie naszych głównych bohaterów, ale chciałbym tylko bardzo przeprosić za to, że po ostatni odcinek no, nie pojawił się na kanale. Już wyjaśniam dlaczego. A, dostałem achievementa, cieszy. Już mówię dlaczego, ponieważ dostałem bana i nie chodzi o to, że teraz nie mogę w ogóle go publikować, ponieważ naruszyłem pewne prawa i nie mogę niestety wspomnieć jakie, ponieważ również zostało to na mnie, że tak to powiem, nałożone. Zakaz wspominania o nich, ale tutaj krótka przerwa.
Uwaga i bu. O tak.
Proszę.
Tak. No jak?
To koniec. Familia kontroluje najlepsze ligi, gliny są nasze. Nie dostaniecie się do gonitwy. Spadajcie, póki możecie.
Pa, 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 a później ci nakopimy do dupy.
Ty się boisz.
Sorry.
Masz kasę i władzę, ale boisz się, że to mnie nie powstrzyma.
Zakończę tę wojnę, Morgan. Rozumiesz to? Za wszelką cenę.
Zobaczymy się na starcie.
Dobra, czyli robimy sobie teraz kolejną
Raf? Co słychać?
Skoro impreza się skończyła, pora zaplanować następny ruch.
nową misyjkę.
Wpadnij na lotnisko w wolnej chwili.
Podwójne auto albo nic. Powiem tak, nie wiem dokładnie jak nazwać ten odcinek, ponieważ mam kilka pomysłów.
Już tam jadę.
No, jednym z nich jest złote Lambo, ponieważ kojarzę, o co będzie tutaj chodzić. Za przeproszeniem. Podwójna... Nie, to było... Pamiętam, jak kiedyś mój znajomy powiedział, jak ja się go pytam o tę misję, a ja powiedziałem wtedy podwójny nie szuler, podwójny kolekcjoner albo nic, coś takiego, nie pamiętam.
Jess zidentyfikowała dwa wozy kolekcjonera, w których może być wyłącznik. Musimy zdecydować, który chcemy buchnąć. Oba to pozłacane monstra. Pierwszy to Mercedes G63. Zaprowadził go do kasyna Familii w centrum na święto Fortune Valley. Ciężko będzie go zwinąć.
A ten drugi?
Kolekcjoner wysyła jutro tego drugiego do Japonii. Będzie wystawiony w pobliżu terminalu dla VIP-ów Ryft.
Będzie go pilnował jak oka w głowie.
Dobra, to którego bierzemy?
Chcemy wkurzyć kolekcjonera, tak? No to zwińmy mu oba.
Dobra, Mac. Jaki masz plan?
A tak ciężko jest, wiesz, że są cutscenki i masz się nie odzywać. Ale to czasami jest takie problematyczne.
Fajerwerki z okazji święta Fortune Valley zaczynają się lada chwila. Nie możemy ich przegapić. One odwrócą od was uwagę.
Więc wiecie.
Przypomnijcie mi, dlaczego to Tyler prowadzi Maka tak?
Przecież chciałeś prowadzić Mercedesa, nie? Albo to, albo ciężarówka.
Dobra.
Tak, wiem, tylko <laughs> Tyler, jak skrzywdzisz moje maleństwo, to przysięgam.
Sobie tak na spokojnie dojedziemy. Nie wiem, ile czasu zajmie mi ta misja. Mam nadzieję, że szybko.
To co innego.
Ale przepraszam, bo jest takie przeszkody, ja nie chcę teraz liczyć od 1, ale jest 1 do 17 bez takich jakby błędu, przerwy, że tak to powiem.
Raf, z zabezpieczeniami wszystko gotowe, tak?
Ale niestety 18 nie mam i będę się starać jeszcze raz wrzucić, ale wtedy być może dostanę jeszcze większego bana na chwilowe niewrzucanie
Jess, fajerwerki się zaczęły.
Już?
odcinków, więc niestety przepraszam.
Mac! Mówiłeś, że będzie mnóstwo czasu. Ostatni raz pozwoliłam ci planować robotę.
Nie mogłem przewidzieć korku, Jess. A teraz gazu!
Dobra, tak się troszeczkę zapomniałem na ten dialog, ale chodzi o to, że w poprzednim odcinku nie robiliśmy na szczęście żadnej ligi ani nic, lecz tylko robiliśmy tego garbusa, poszukiwanie garbusa.
Chwyć się czegoś!
Więc nie jest źle. Tak przynajmniej mi się wydaje. I też nie wiem, czy gra jest przypadkiem nie za cicho, ale z mikrofonem wszystko chyba mnie dobrze słychać.
Już!
Co się babo patrzysz?
Zaraz się uwolnię, dziecino!
Ale ten mak trochę tak trochę dziwnie biegnie, chyba trochę tak nie zaplanowali dobrze tego biegu, że tak to powiem.
Chyba nie zadziałały, Raf. Zaraz swędzę to maleństwo. Mam wóz! Jest obłędny! Raf, lepiej się przygotuj.
Jestem gotowy.
Złoty Mercedes, takim, z tego co kojarzę, takiego samego Mercedesa, kurde, dostał Freeze na odcinku, które oglądałem, kiedy możecie kojarzyć ten finał, co dostał to auto.
Kurczę, podoba mi się to caco. Powiedziałbym nawet, że lepsze od Regery. Zerwę to całe złoto i ozdobię nim Maka tak.
Lepsze od Regery? No nie wiem. Coś ci się chyba wydaje. Ale to takie piękne komentować, o wow, komentować coś, co mówią te nasze piękne główne postacie, czyli nasze piękne panie.
Słuchajcie, coś mi tu śmierdzi, ludzie. Ano w takim, że coś właśnie zaczęło mi pikać pod samochodem.
Wiem, są trzy postaci, jedna z nich to kobieta, a dwóch mężczyzn, ale tak się tylko tak mówi.
Spróbuję się go pozbyć. Nic z tego, wciąż tam jest.
Nie ryzykuj, Mac, przyjedź do mnie.
O wow. O, na szczęście jest przedłużany czas, ale tak się troszeczkę źle steruje mi ten pojazd.
Mam czas. Spróbuję jeszcze raz. Cholera, nic z tego.
Nie wiem, czy dlatego, że dawno nie grałem w Paybacka, czy, bo nie wiem, jaki jest tego powód, ale naprawdę to się bardzo niewygodnie tym prowadzi.
Jasne. Ostatnia próba. Cholera! Już myślałem, że się udało.
Bierz tyłek w troki i
Ale coś tak strasznie dziwnie pika.
Jadę na pełnym gazie.
Widzicie? To jest pod spodem takie czerwone światełko. Jakieś takie robi pik, pik.
Morgan z ekipą połknęli haczyk.
Tak jak się Pikachu. O, gra się wczytuje, naprawdę?
Taj i ja jesteśmy przy drugim wozie.
No, a teraz mamy... Nie no, nawet już nie chciało się twórcom robić, żeby auto było zamknięte, więc od razu dali otwarte.
Witaj, piękna.
Ale Lambo? Takie sobie kiedyś zrobimy. Takie złote Lambo. Ale to będzie kiedyś. Nie w tych odcinkach, bo na razie muszę odblokować tamto auto.
Mam drugi wóz i połowę glin z miasta na ogonie.
Więc troszeczkę. Ale pamiętam tego glitcha, które na tym chyba zakręcie się, bo było w stanie gra zglitchować. Jak ja przechodziłem tę misję pierwszy raz. Ale na szczęście tamtych nie skończyłem, więc to będzie taka pierwsza jazda, że tak to powiem.
Mój też
Tak zacząłem je, ale ich nie skończyłem. Więc...
Widzimy się na miejscu, jak tylko zgubię gliniarzy.
I tutaj... O wow! Jak to wykręciło, ale Lambo się dużo lepiej prowadzi. Jest bardziej skrętne i w ogóle, więc nie jest źle.
Mam nadzieję, że wytrzyma kilka wybojów.
Ojojoj.
Boże, to szaleństwo!
Troszeczkę.
Jeździć Lambo w terenie?
Co to Taran?
Powiedz im, żeby nie truli.
Dobra, teraz troszeczkę. Nie zatrzymałem się, tylko...
Wywalajcie stąd!
Nie macie mnie. Gówno macie w dupie.
Zgłasza poważne zderzenie ze ściganym pojazdem.
Nie, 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 fuck!
Gdzie jedziesz?
Okej, przyjęłam.
Miałem powiedzieć, że było bardzo blisko, ale naprawdę to było zbyt blisko, tak mocno, że się aż z nim dotykałem. Czasami na zakręcie to lepiej nie dotykać mnie.
Jezu Chryste, ile oni mają tych blokad?
Spoko, brachu. Niedługo nie będzie z nimi problemu.
Dobra, teraz co będzie? Ciężarówka czy coś? Nie pamiętam. Dokładnie. Tutaj co to było? Dobra, ale wiem, że ustawił się już nowy czas, więc teraz pewnie będzie ciężarówka. Jak obstawiam.
Mak atak 2. Mak kontratakuje. O, w mordę. Dzięki.
Naprawdę na takim czymś wskoczyliśmy i teraz zakładając życie, to pewnie uderzyliśmy o te.
To możemy zniszczyć! O, ale fajne, tego to nie pamiętam.
Do wszystkich jednostek 1 Adam 13 prowadzi pościg na sygnale. Proszę wszystkie wolne
Ludzie, dajcie mu pracować.
No, ale...
jednostki o zgłaszanie się.
Ty, no, ciężarówka ma nitro. Ale to jest tylko pod tę misję. Więc akurat to... Więcej Need for Speed nie jesteśmy kierować ciężarówkami.
1 Adam 13, dokąd teraz zmierzacie?
A szkoda. Na przykład takie auta bez przydziału, które na przykład możemy sobie nimi jeździć, ale nie możemy niby w żadnej klasie na przykład w żadnej klasie wyścigu, że tak to powiem.
Przyjęłam. Teraz na zachód przez Billionaires Row.
To byłoby dosyć fajne, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale to tak fajnie sponiewieram wszystkie auta.
Przyjęłam.
Ty, ale przecież byliśmy wyrzuceni z miasta, więc o co chodzi? Efektowny przejazd tego Mustanga pod tym. Ale troszeczkę bardziej by pasowało do jakiegoś faceta ten Mustang. Ale i tak jest bardzo piękny.
U was wszystko gra?
O nie, a nie, jednak dobrze. Bo miałem skręcić w przeciwną stronę. Się tak wystraszyłem trochę.
1 Adam 13, podaj aktualne położenie.
Spróbuję wziąć na siebie jak najwięcej glin, żeby dać wam czas. Trzymajcie się tam.
Dobra, przyjęłam.
Ale już wszystko. O wow. Nie, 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 nie!
Chłopaki, jeśli nie damy rady rozbroić tych bomb, musimy porzucić auta.
Gówno! Walone gówno! Spadać, gówniary! Jakie chamstwo, nie da się tak!
Przyjęłam.
To jest złe. Zbyt złe. Przepraszam, że krzyczę, ale trochę złe. Naprawdę. Ty, czy to jest przypadkiem to nie moje Porsche? Te Porsche Panamera Turbo, które mam do terenu?
U was wszystko gra?
A. Źle zrozumiałem i zrozumiałem coś złego, więc lepiej nie będę tego powtarzać.
Uwaga, 1 Lincoln 30 ściga Forda Mustanga. Cel ucieka na północ przez Barrio.
W sensie takie, że nie będę powtarzać to, co ten typek mówi, ale...
Spróbuję wziąć na siebie jak najwięcej glin, żeby dać wam czas. Trzymajcie się tam.
Uważajcie na siebie, powiedział Raf.
Centrala, zaraz staranujemy cel.
Po czym się zesrał. Dobra, rozwalać się mogą, Hinoloj się zabił, więc nie jest źle.
Chłopaki, jeśli nie damy rady rozbroić tych bomb, musimy porzucić auta.
Spróbujemy go dogonić.
Chłopaki, przede mną blokady drogowe.
Dobra.
Chyba kończy mi się sztoka.
Tu 1 Adam 35, cel nam uciekł. Wszystkie...
Bum, ładnie. I teraz... Co, uciekliśmy, czy... A, mamy znowu ciężarówkę. A teraz...
Kurczę, mam u ciebie dług wdzięczności.
Jeśli chcesz go spłacić, sprzątnij trochę glin.
Dal kamerę z daleka. Jadę ulicą. Nie wiem, czy kojarzycie tę piosenkę. Łopony asfalt drom. A jak pingwiny zobaczą drzewo, to na zawał umyrą.
1 Adam 35, ścigamy potencjalnie skradziony pojazd.
Hej.
1 Adam 35, dokąd teraz zmierzacie?
Shit.
Gnamy na północ przez Silver Rock. Do wszystkich jednostek 1 Adam 35 prowadzi pościg.
Naprawdę.
Proszę wszystkie wolne jednostki o zgłaszanie się.
Dlaczego?
Centrala, ta ciężarówka nas taranuje.
Nie umiem rozbroić bomb.
Uruchamiamy wyłącznik.
Czemu nagle nie mogę, jadę tak wolno?
Chłopaki, zostawcie auta!
Mamy cel, mamy go!
Mogę je usunąć.
Cel się wymknął, ścigamy dalej.
Skąd masz pewność, że... Wiesz co? Nie odpowiadam.
Przyjęłam. Odcięcie nieudane, cel poza zasięgiem.
O! Było już bardzo ciężko.
Centrala, zastosujemy odcięcie. Centrala, podejrzany próbuje uszkodzić nasze pojazdy.
Jest naprawdę teraz, muszę przyznać, że jest ciężko.
Rozbroiłeś bomby? Tak. No to na co czekasz?
Hej, Mac!
I cyk, niszczymy most, który po chwili się sam odbuduje.
Możesz poczuć wiatr w żaglach!
Ale serio, on się po zakończeniu tej misji sam odbuduje.
Mac, problem z linami załatwiony.
A to jest troszeczkę słabe, że my tracimy te pojazdy. Niestety. Uuu, albo to jest ten Aston Martin, którego wcześniej widzieliśmy. Nissan GTR. Bardzo lubiane auto przez mojego przyjaciela. No, teraz Corvette. Uuu, tego nie kojarzę. Porsche, ja myślałem, że to Chevrolet. Następnego dnia rano. Fajna scena. Koniec sceny. <laughs> Nie, pewnie jeszcze coś będzie.
Hej, Raf, i co z tymi wyłącznikami?
Merc ma wyłącznik, owszem, ale Lambo ma coś innego. System sterujący.
Silnik!
Chodzi o sztuczną inteligencję czy coś w tym rodzaju. A części są podobne do tych z Koenigsegga. Tylko w starym laboratorium wojskowym widziałem coś takiego.
A co z wyłącznikiem? Coś z nim zrobisz?
To jest ta dobra wiadomość. Chyba uda mi się skonstruować zabezpieczenie.
Świetnie. Obyśmy tylko zdążyli na gonitwę.
Dobra. Dostępna nowa misja.
Raf żartował z tymi robotami. Prawda?
Chyba raczej nie.
Cholera.
Chyba pora zrewidować zasadę zero oszustw, Tyler.
O nie, nieważne do czego się posuną. My tak nie gramy.
No ale to jest głupie. Przecież i tak będziemy chyba coś oszukiwać, chyba, nie wiem. Gonitwy nie robiłem.
Tyler.
Tyler! <laughs> Haha, twoje notowania skoczyły mocno w górę. Dobrze, że obstawiłem już jakiś czas temu. Zostały już tylko 3 dni w grze o gonitwę, ale łatwo nie będzie.
Dobrze, że obstawiłem. Ty, ale z tego co wiem, to jeszcze nie było zapisów na gonitwę, więc...
Jestem trochę zajęty.
Ałał.
Nie, nie jest. Czekam.
To był ten żeton, nie wiem, czy kojarzycie z tego live'a, ale powiem tak. Po live'ie, jak mi się później troszeczkę nudziło, to pozostałe 20 żetonów zebrałem w jakieś 10-15 minut, a tamte zbierałem wiele, bardzo długi czas. Więc coś nie pykło.
Nowe ligi. To jest ten Aston Martin, którego wcześniej widzieliśmy.
Huhu! Naprawdę wsadziłeś kij w mrowisko, Tyler. Familia miota się jak ryba w sieci. A wiesz, co trzeba zrobić, kiedy przeciwnik zaczyna odsłaniać karty, nie?
Ty, ale on chyba nawet nie rusza ustami.
Jechać z nimi jak z furą.
Czas powalczyć z ligami familii.
Jeszcze coś? Ale dopiero teraz zauważyłem, że moja Acura ma
Zgadza się. Zostały wam już tylko trzy. Klub 1%, Diamentowi i Ryzykanci.
jeszcze te światło tak dziwne po bokach.
Będzie ostra walka. Navarro owinęła je wokół palca.
Damy sobie radę.
Ale nie wiem, którą ligę robić na początek.
Na to liczę. Jesteś o krok od gonitwy. Tak trzymaj.
O, mamy 4 ligi, które na początek... Czekajcie, czekajcie. Którą by tu zrobić na początek? Nie wiem.
Wschód słońca zawsze ci podpowie, jaki będzie dzień.
Ale powiem tylko to, że wraki to właśnie tego zbieraliśmy, a w przypadku <laughs> jeszcze ten załapaliśmy.
Czuję, że dziś zapowiada się dzień wyścigów.
<laughs> Ale mamy tego garbusa, więc mi wydaje się, że ja będę się z wami żegnać. Do zobaczenia i papa w kolejnym odcinku.